Przez miliony lat mózgi naszych przodków powiększały się niezwykle powoli i dwa miliony lat temu osiągnęły średnią objętość czterystu pięćdziesięciu centymetrów sześciennych. Potem ten rozwój przyspieszył. Około pięćdziesięciu tysięcy lat temu średnio ludzki mózg liczył sobie już tysiąc pięćset centymetrów sześciennych. Jednak mózgi ludzi żyjących współcześnie średnio liczą tysiąc trzysta pięćdziesiąt centymetrów sześciennych. Czy to oznacza, że ich objętość się zmniejszyła? Niewątpliwie tak. Niestety nie bardzo wiadomo, dlaczego tak się stało. Istnieje na ten temat kilka różnych hipotez. Jedni twierdzą, że za zmniejszenie się średniej objętości ludzkiego mózgu odpowiada zdolność do myślenia abstrakcyjnego i rozwój języka. Jeśli możemy przekazać część wiedzy, nie musimy aż tyle pamiętać. Inni twierdzą, że ma to raczej związek z bogatym życiem społecznym. Gdy zaczęliśmy żyć w coraz większych grupach, można było dzielić się pracą, co również oznacza, że coraz mniej zadań trzeba zapamiętać. Istnieje jednak inne, konkurencyjne wobec tych hipotez wytłumaczenie, które ma związek ze zmianami klimatu. Mniejsze mózgi po prostu łatwiej jest schłodzić. Dlaczego? Wyjaśniam to w sobotnim wydaniu OKO.press. Zapraszam serdecznie.